Ile razy pisaliście ogłoszenie, które miało być super, a potem zero odzewu?
Albo gorzej, odzywają się kandydaci totalnie nietrafieni, bo ogłoszenie było dla wszystkich i dla nikogo.
W sensie AI może w tym pomóc, ale nie jeśli wpiszesz tylko napisz ogłoszenie na stanowisko X, bo wtedy dostajesz klasyczne dynamicznie rozwijająca się firma poszukuje.
Zamiast tego stworzyliśmy GPT'sa, który naprawdę zna się na rzeczy. To asystent AI, który pisze ogłoszenie, jakby znał ciebie, twoją firmę i twoją branżę od środka.
I prowadzi Cię krok po kroku, przez pytania, przez strukturę, aż do gotowego tekstu. Zero pustych fraz, maksimum konkretu.
Co to znaczy w praktyce? Styl, który brzmi jak ty. Nie korpo-mowa, tylko twój język, twoje wartości, twoje dlaczego.
Kandydaci, których chcesz, bo GPT spisze tak, żeby przyciągnąć dokładnie te osoby, które naprawdę pasują.
Ogłoszenie szyte na miarę. Dla sklepu internetowego, dla fryzjera, dla logistyki, nie dla wszystkich i nikogo.
I to w 5 minut, a nie godzinę. Serio, z tym GPT-sem napiszesz ogłoszenie szybciej niż zrobisz sobie kawę.
To nie teoria, to narzędzie, którego sami używamy i które dzisiaj możesz mieć gotowe do wdrożenia od zaraz.
Kliknij poniżej i zobacz, co potrafi dobrze zrobione AI.